Znajdujemy się w budynku, który tak naprawdę był zbudowany z myślą o, niekoniecznie o edukacji artystycznej czy też muzycznej, ale z myślą o pracy urzędu, bo tu była siedziba landrata, czyli odpowiednika dzisiejszego starosty. Przy czym mówienie, że to jest landratura, jest pewnym uproszczeniem, gdyż ci, którzy tu na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku rządzili właśnie na tym terenie, raczej mówili o tym budynku Kreishaus, czyli dom powiatu. Dlaczego? Bo tu nie tylko landratura była, również inne instytucje związane właśnie z tym terenem, który dzisiaj byśmy nazwali powiat, ówczesny powiat szczecinecki, chociaż Kreis Neustettin, o którym myślę i mówię, był nieco rozleglejszy niż ta, ten podział administracyjny, z którym mamy do czynienia dzisiaj. Przez całe setlecia w tym miejscu były łąki, pastwiska, nieużytki, najczęściej łąki związane z pobliskim Zamkiem Książęcym. To był, była taka część, można powiedzieć, pomocnicza, taki teren pomocniczy zamku. I pamiętajmy, że jesteśmy poza obrysem średniowiecznego miasta. To też jest charakterystyczne. Na początku dziewiętnastego wieku kupiec Huth kupuje ten teren, zaczyna dzielić go na parcele, między innymi powstają ogrody, czyli też jeszcze taka nie, nie część budowlana, ale bardziej rekreacyjna. I po śmierci tego kupca jego rodzina decyduje się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym na sprzedaż tego całkiem sporego wówczas terenu i część tego terenu podzielono na parcele, przy czym właśnie te dosyć szybko nakupi-, zakupiło, zakupił landrat, czyli mówiąc wprost ta jednostka organizacyjna, która pojawiła się po wojnach napoleońskich, bo ten podział na krajsy, czyli dzisiejsze starostwa, pojawia się w tym porządku państwa Hohenzollernów w roku tysiąc osiemset szesnastym. Oczywiście ten powiat też zmienia swój obszar i zmienia pole działania, również rzeczy, którymi się zajmował ówczesny powiat, ale przez cały czas, przez całą historię ty-, tego, tego podziału administracyjnego najważniejsze osoby w krajsie, czyli w tym powiecie, to byli ludzie związani, to, to przede wszystkim było junkierstwo, czyli, czyli ta szlachta pomorska, która była właścicielami dużych, całkiem sporych gospodarstw, właściciele pałaców, to też jest istotne, to właśnie oni, ci, którzy mieli przed nazwiskiem przedrostek von, zasiadali w sejmiku powiatowym i to z ich grona wybierano poszczególnych landratów, bo każdy z nich należał właśnie do tej szlachty pomorskiej. Jak powiedziałem, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym kupuje to miasto, dosyć szybko kupuje to powiat i sejmik powiatowy w marcu tysiąc dziewięćsetnego roku decyduje się na budowę w tym miejscu nowej swojej siedziby. Ich wcześniejsza siedziba znajdowała się całkiem blisko ratusza, w nieistniejącej już kamienicy przy dzisiejszej ulicy pierwszego Maja. No i oni chcieli pokazać, że jednak ta jednostka zasługuje na odpowiednią oprawę.
To też pokazuje, że ten koniec dziewiętnastego wieku to był czas dynamicznego rozwoju nie tylko miasta, ale również tego, co z miastem było związane, czyli tych poszczególnych miejscowości. Ale też rozwój Szczecinka jako przede wszystkim węzła komunikacyjnego rzutował na to, że w powiecie, w ówczesnym powiecie w ciągu tych właśnie lat drugiej połowy dziewiętnastego wieku działo się naprawdę dobrze. I przechodzimy do rzeczy najważniejszej. Proszę sobie wyobrazić, że zaciągnięto pożyczkę na budowę tego obiektu, dwieście dwadzieścia tysięcy marek, dwadzieścia pięć tysięcy marek kosztowała parcela, sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy marek kosztowała budowa tego obiektu. Architekt, który został zatrudniony, to był architekt rządowy z Poznania, Max Bell. Tutaj niestety muszę mieć ściągę, bo nie będę pamiętał, że inspektorem budowlanym był pan Kellner, a firma, która budowała, to była firma lokalna, szczecinecka, to było przedsiębiorstwo budowlane Rofranca, czyli Mauermeister Rofranc, tak to się nazywa, bo Mauermeister to jest ktoś, kto buduje budynki. W ciągu dosłownie roku zbudowano ten gmach. W ciągu następnego roku wykończono ten gmach, czyli budowa zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset drugim i właśnie w tym momencie budynek został oddany do użytku. Wiadomo z raportów, że na dole, na parterze, na najniższej kondygnacji znajdowały się instytucje finansowe. I była tam komunalna kasa powiatowa, również powiatowa kasa oszczędności. Na piętrze było, były biura właśnie Komitetu Powiatowego, czyli ta landratura. Tu był, był również inspektorat podatkowy, jak również był inspekt-, inspektor, który zajmował się budową dróg powiatowych. To była ta część dwóch pierwszych kondygnacji, czyli parter i pierwsze piętro. I zwróćcie Państwo uwagę na rzecz charakterystyczną dla tego budynku, bo to też jest moim zdaniem absolutnie ciekawe, że cała część dekoracyjna, cała ta warstwa dekoracyjna, która robi na nas olbrzymie wrażenie, to jest dopiero trzecia kondygnacja, czyli drugie piętro, to właśnie to piętro, na którym się znajdujemy. Dlaczego? Bo to miało podkreślić charakter tego urzędu, ale również wzniosłości tego urzędu landratury. I to właśnie w tej sali, w której jesteśmy, która już od wielu lat jest salą koncertową, aulą szkoły muzycznej, tu spotykał się sejmik ówczesnego powiatu. To właśnie było, można powiedzieć, centrum zarządzania tym terenem. Tuż obok była garderoba, a nieco dalej mieszkanie landrata. I teraz też ważna sprawa. To mieszkanie landrata, czyli ten budynek również pełni, pełni takie funkcje mieszkalne, to nie było mieszkanie, w którym landrat mieszkał na co dzień. To było mieszkanie rezerwowe, tym bardziej, że trudno wymagać, żeby ktoś inwestował własne, prywatne środki w mieszkanie, które nie będzie przeznaczone jego zstępnym, tylko kolejnemu landratowi, bo oczywiście ci landraci się zmieniali. To było mieszkanie, z którego landrat, który zapewne miał jakiś pałac w okolicach Szczecinka, mógł korzystać w momencie, kiedy przebywał w mieście. Czyli można powiedzieć rodzaj służbowego lokum, oczywiście na odpowiednim również poziomie, żeby landrat w tym swoim służbowym mieszkaniu mógł podejmować gości. Przy budynku zbudowano stajnię, powozownię. Nad tą stajnią i powozownią również były mieszkania, ale dla służby, czyli przede wszystkim dla woźnicy, być może dla ogrodnika, bo wokół budynku również był wówczas ogród. I teraz przechodzimy do tej części dekoracyjnej, bo wydaje się na pierwszy rzut oka, że mamy do czynienia z prostym budynkiem. I to jest bardzo mylne podejście, bo ten budynek jest bardzo ciekawie zaprojektowany, oczywiście zrealizowany, bo mamy liczne ryzality, czyli takie fragmenty muru odstające od tej głównej, od tej głównej bryły. Większość tych ryzalitów to, jest, to są ryzality o rzucie prostokąta, ale jest jeden, tym, którym Państwo weszli tą klatką schodową, który jest w, o, o rzucie wielobocznym. I też w tym ryzalicie proszę zwrócić uwagę na rysunek niektórych okien, bo te okna też tu się zmieniają. Tu nie ma... Pozornie wydaje się, że te okna wszystkie są do siebie podobne, ale gdy się przyjrzymy, i rytm okien, i ich kształt bywa różny i na przykład w tym ryzalicie wielobocznym zastosowano na górnej kondygnacji tak zwane okna w kształcie ośle, oślego grzbietu. To jest bardzo ciekawy kształt, który tutaj zastosowano. Jeżeli chodzi o dekorację elewacji zewnętrznej, tutaj na drugim, na, na drugim piętrze, czyli tej trzeciej kondygnacji, mamy bardzo bogato rozbudowaną te, tą, tą, tą dekorację. Mamy półkolumny nawiązujące do średniowiecznych gotyckich służek. Mamy blendowania podobne właśnie jak w późnogotyckich budowlach i ten, ten rysunek, który widzimy na zewnątrz tego budynku, ma podkreślać charakter urzędu, do którego musimy podchodzić z pewną rezerwą, ale również z pewnym szacunkiem. Bo co ciekawe, jak powiedziałem, na dolnych kondygnacjach dekoracji właściwie nie mamy, ale to, co jest w dekoracji drugiego piętra, rekompensuje nam te braki i mamy do czynienia z przepięknym obiektem. Mi się najbardziej, osobiście powiem, oprócz oczywiście tych półkolumn, które też są w różnych wykończeniach, mi się najbardziej podoba może mało zaznaczona i mało widoczna elewacja nie południowa, tylko elewacja północna. I tam zobaczycie Państwo fantastyczne nawiązania do y, lokalnej, wiejskiej architektury i te właśnie niektóre elementy związane właśnie z taką konstrukcją szachulcową, to jest po prostu nawiązanie i to jest ukłon w kierunku takiej lokalnej architektury rustykalnej. Dlatego też warto oglądnąć ten obiekt z każdej strony, nie tylko z tych głównych dwóch elewacji, bo one oczywiście są najbardziej imponujące, ale również elewacja ogrodowa, czyli północna i wschodnia również robią duże wrażenie. Dziękuję bardzo.